Za czym stoicie tym murem, tym chórem codziennej tragedii? Za jakim sensem powszechnym, potrzebnym i powszednim, oprawnym w wers kolejki, który łatwo ogarnąć pamięcią? Za jaką dzień w dzień, ramię w ramię stoicie barykadą?
Krówki! Kurki! Koguty!
Pomysłu, co z tego zrobić, co ona mówi. No więc ona mówi, musisz mówić, musisz mówić, kombinować, lać wodę, wiesz, stwarzać tę historię. Ale może nagle coś mi przyjdzie do głowy i od razu ci ukradnę historię i wtedy ja przejmuję pałeczkę bardzo szybko.